Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Brick My Life. W dzisiejszym odcinku numer 4 z naszej serii Zbuduj swojego R2-D2 od wydawnictwa deagostini. Jak już wiecie, mamy zmontowane dużą część nogi, osłonę soczewki, mamy też soczewkę, mamy też złączone LED do testowej płytki drukowanej oraz jakieś elementy pomniejsze, metalowe oczywiście. Noga już nam nabiera coraz to większej wagi. Zajmijmy się zatem otwarciem naszej czwartej części przygody. I cóż mamy? Części na razie odłożymy na bok. W numerze czwartym, co znajdziemy w naszej gazetce? Montaż, podłączenie wskaźnika stanu procesora. Czyli to będzie wskaźnik stanu procesora zatem. Znaczy się fajnie, będziemy wiedzieli tylko, co będzie nam wskazywał ten stan procesora. Czy jest sprawny, czy niesprawny. Cóż my tu mamy? Filmowanie R2-D2 część pierwsza, czyli jak był filmowany w środku, nie wiem, czy ktoś siedzi, czy ktoś nie siedzi, jak on w ogóle mógł oddychać tam w środku. O, tu mamy naszego przyjaciela C-3PO, Sandcrawler, sceny z Tatooine, tutaj też Mark Hamill jako Luke Skywalker, C-3PO, dalej C-3PO, to C-3PO w końcu czy R2-D2, to się nie decydują się. Matryce CMOS, cokolwiek by to znaczyło, nie mam z elektroniką nic wspólnego. To co, weźmy się za budowanie naszej prawej nogi i pojemnika na baterię. Pojemnik na baterię. Już jest. W końcu nie mamy tej strasznej kartonowej wypraski, tylko mamy w końcu woreczek, który możemy sobie rozciąć i nasze elementy sobie wysypać. Więc tak, od razu mówię, że do tego odcinka jestem nieprzygotowany, bo nie mam baterii. A nie mam pilotów, żeby wyciągnąć baterię z niego. Zobaczmy w ogóle, ile tutaj baterii wchodzi do naszego małego robocika. Nie zgubić śrubki. Open. 3 baterie potrójne A. Gdzieś będę miał podwójne A, nie potrójne A, podwójne A. Gdzieś ja będę takie baterie miał. W padzie od Xboxa, ale to potem. To się potem tym zajmiemy. Na razie tak. Na razie zajmiemy się montażem naszych elementów. Zatem tak, cóż my tu mamy? Mamy płytkę kostki. Przygotuj wewnętrzną prawą płytkę. Mamy ten, nie zgubić śrubki. Wróćmy ją sobie tutaj. Podłóżmy na bok. Mamy naszą płytkę nogi, naszą nogę. Płytkę kostki, metalową osłonę sworznia montującego. Mamy metalową osłonę sworznia montującego.
Metalowa, co słychać zresztą. I cóż my mamy z nią zrobić? Mamy ją tutaj włożyć i przekręcić. Tak, żeby nam się zablokowała. Tutaj widać, gdzie jest blokada. Tu ją wkładamy i tutaj mamy blokadę. Dobrze, ja ją włożyłem. Dobrze, niemożliwe, bo to jest czworobok, więc nie ma innej możliwości, żeby ją, nie ma możliwości, żeby ją źle włożyć. Tu mamy zablokowane, tu mamy zablokowane i naszą kostkę. Dziwny wyrobok na kostkę. Element plastikowy. I cóż my mamy z nią zrobić? Po prostu wcisnąć, włożyć. Już mamy. O, zmontowane. Więc tak, ja wyruszam na poszukiwanie baterii. Nie odchodźcie, zaraz będę.
2 hours later.
Mamy już nasze baterie, dwie nowe, jedną wyciągnąłem z pada od Xboxa. Zatem tak, nie zapomnijmy wyciągnąć naszej śrubki. Dwie nowe baterie, cyk. I cyk, jedna stara, mam nadzieję, że działająca. Pad jeszcze co prawda działa, więc nie sądzę, żeby była mocno wyczerpana. Któż mi do głowy zawraca? Momencik. Jeszcze wyłączone. Nasze w ogóle baterię mamy włożoną do naszego modułu baterii, a nie do modułu LED. Podłączmy sobie zatem. Nie można się pomylić, wszystko jest tak oznaczone, żeby to po prostu, że nie jest sposób się pomylić z podłączaniem tego. Mamy podłączone wszystko, włączmy zatem i czy będzie świecić? Uuu, świeci! Czerwony, niebieski, czerwony, a jak wciśniemy dwa na raz? Czerwono-niebieski. Nie wiem jak wy, ale ja już czuję tego R2-D2, to już będzie, to jest moc. To już będzie, to już sztosik. To już będziemy montować. Dosyć wygłupów. Zatem tak, nasz moduł baterii jak najbardziej działa, nasz moduł LED działa, płytka działa, wszystko działa. No cóż, ja już nie mogę się doczekać składania następnych części, następnych numerów. Tak jak mówiłem, numer 5 i 6 już są ze mną. 7, 8, 9, 10 przyjdzie mi w osobnej paczce za prawdopodobnie około 2 tygodnie. Tak, bo dzisiaj mamy dzień, nie powiem wam jaki dzisiaj mamy dzień. Nie powiem wam jaki mamy dzień, bo wszystko by się rypło, że się obijałem troszkę z tymi numerami, ze składaniem tego, więc powiem tak, prenumeraty mam od początku, odkąd wyszło.
Ale składam dopiero teraz. Dla Was. Długo się trzymałem z zamiarem, żeby nagrywać dla Was te filmiki, ale co mamy w numerze 5? Mamy tak, łożysko kopuły, szczytowy fragment sklepienia i inne elementy kopuły. Tutaj, bo do tego będziemy przemocowali kopułę i zestaw śrubek i nakrętek. <laughs> Będziemy skręcać i nakręcać i śrubać, i śrubić i nakręcić. Będziemy wszystko. To nic to. Numer 5 już niebawem na kanale. U mnie już jest fizycznie. Nawet mogę Wam go tak. I szósty też. Są, zatem co? Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!